Jest to hala produkcyjna, gdzie budujemy różnej długości różne pojazdy. To jest właśnie dla województwa świętokrzyskiego L. Dokładnie wszystko Polski. Produkcja nasza wózków układu jest na poduszki pneumatyczne. Tak jest, nie wiem jak w busie, ale to jest amortyzacja inna, oczywiście urządzenia antypoślizgowe. To jeszcze jeżeli to jest antypoślizgowe, tak. Niepalne, cała konstrukcja jest niepalna. Pierwszy też w świecie wprowadziliśmy przepisy niepalne. Polski. Także tak to szanują.
Gdyby jeszcze chcieli szanować, nie? Tak?
Nowe pojazdy i czyste pojazdy są szanowane. Brudne oczywiście to tylko można dorzucić w tym zakresie. Ale jest.
Ale robi to wrażenie.
Jest. To też jest.
Pozwolą, chciałbym bardzo mocno podkreślić, że jeżeli dzisiaj są dyskusje dotyczące sytuacji na rynkach, w ekonomii, w gospodarce i finansiści mówią, że teraz najważniejsze dla nich jest zachowanie kapitału, to z punktu widzenia polityków, z punktu widzenia mieszkańców naszego kraju najważniejsze jest zachowanie miejsc pracy i tworzenie nowych miejsc pracy. I tego typu przedsiębiorstwa jak Pesa są bardzo dobrym przykładem, że towary, produkty jadą na emigrację, a miejsca pracy są tutaj w kraju. To jeszcze pokażę taki znak identyfikujący polskie produkty, które w Ministerstwie Gospodarki przyjęliśmy.
Jeszcze nie koniec.
I to jest takie zobrazowanie sieci powiązań między ludźmi, takie relacje i kontakty, relacje między Polakami. Na ten pomysł wpadł Portugalczyk. W wyrobach na tych tramwajach, lokomotywach będzie też ten znak obecny, tak jak chcemy, żeby był obecny nie tylko na produktach przemysłowych, ale także na strojach sportowców, na różnego rodzaju wydarzeniach, także wydarzeniach kulturalnych, żeby towarzyszył we wszystkich miejscach, pokazując tą identyfikację z Polską i Polakami. Siadać, proszę bardzo.
Połączymy. Siadamy i odjeżdżamy, proszę Państwa.
Kto kieruje?
Macie
Pan premier.
Pan premier?
100 metrów, 100 metrów, 100 metrów bez biletu.
No to trudno. Idziemy w tym.
Kolega będzie czuwał, że tak powiem, dobrze? Zapraszamy serdecznie.
To jak go pan premier puści, to od razu wszyscy leżą na ziemi, bo wchodzi hamowanie bezpieczeństwa.
Aha, czyli...
A więc to jest tak jak w samolocie. To jest manetka, którą musi pan premier mieć cały czas, to proszę wcisnąć. Tak jest, zamek. Żeby ruszyć, trzeba zamknąć drzwi. To ja pomogę.
Dobra, zaraz, zaraz, zaraz. Się, aby...
Okay.
Słabo dobija polską gospodarkę. Ktoś słabo dobija gospodarkę.
Teraz tak, czubek proszę wcisnąć nogą i zadajnikiem jakbyśmy chcieli.
Proszę.
Proszę bardzo. Tylko odsunięcie się troszeczkę od toru. Proszę zadać maksymalny moment ze względu na to, żeby pojechać to właśnie.
A jedziemy, no.
Dobrze, dobrze, że umiarkowanie będziemy ruszać powoli.
Z zadajnikiem do tyłu będziemy hamowali. Ok, no to jest teraz wybieg, proszę na środkową pozycję, to jest wybieg. On sobie teraz leci bez, na wybiegu. O,
No, jedziemy, słuchaj, no.
Teraz w drugą stronę z zadajnikiem do siebie, proszę, znaczy o tak jest i hamujemy. O, właśnie.
Oj, oj.
To też trzeba wyczuć, ale to jest właśnie zawsze. Bardzo dobrze. Super.
Bardzo, bardzo przyjemnie. Bardzo dobrze, że to jest tylko na baterię, a nie na sieć.